Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejsze nagranie nosi tytuł Nie kupuj aparatu, który przerasta Twoje umiejętności. I jest ono spowodowane, to nagranie, dwoma komentarzami, że takich komentarzy jest więcej, takich komentarzy, w których pytacie się o pewnego rodzaju podpowiedzi, sugestie albo odpowiedzi na konkretne pytania dotyczące konkretnego aparatu albo tego, jak takiego aparatu używać. I teraz tak, te dwa komentarze, pierwszy komentarz dotyczył Lumixa, Panasonica Lumixa G90, który jest genialnym, absolutnie genialnym aparatem i który w moim rozumieniu, z mojego doświadczenia poprzez Canony, Sony, Olympusy, <laughs> Lumixy, moim zdaniem Lumix ma jeden z najprostszych menu. To było to pierwsze pytanie, a drugie pytanie było od dziewczyny, która kupiła Canona RP i do którego przez przypadek, nie wiedząc, podejrzewam, zamówiła sobie obiektyw EF. Myślę, że moja odpowiedź, te moje odpowiedzi dla niej, ona w którymś momencie może się obraziła albo się ofuczyła po prostu, trudno. Moje odpowiedzi nie są złośliwe, wynikają z mojego doświadczenia, są bardzo z reguły bardzo skondensowane, bardzo precyzyjnie, bo ja nie lubię się rozpisywać, tak ja nie jestem tekstowcem czy wysyłaczem SMS-ów. Okej, ale do rzeczy. Te dwie wypowiedzi, te dwa komentarze pokazują ewidentnie, że statystyczna większość ludzi, którzy kupują aparaty, wskakują, to jest jump into the wagon, to jest tak jakby wskakują na taki wagon, do takiego wagonu, do takiego pojazdu marketingowego, tak? Czyli ich wybory dotyczące zakupu aparatu są spowodowane marketingowymi działaniami producentów plus niestety oszołomstwem w komentarzach na różnego rodzaju JuTubowych kanałach. I uwierzcie mi, z pełnym <laughs> szacunkiem dla wszystkich, ale jak czytam komentarze <clears throat> pod wpisami, nie tylko czasami na tym, dzięki Bogu na tym kanale, może dlatego, że to związane jest z treścią, jaka jest na tym kanale, takich absurdalnych, głupich komentarzy nie ma, <laughs> dzięki Bogu. Natomiast tam, gdzie ja sobie chodzę, czasami zaglądam, no widzę takie komentarze, tak bzdurne komentarze od ludzi, którzy ewidentnie, absolutnie nie mają pojęcia i oczywiście maniana, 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 pełna klatka, pełna klatka. I tego rodzaju, czyli dwa elementy, czyli ta bardzo agresywna, przyjemna dla oka, Polityka marketingowa różnego rodzaju producentów i plus te recenzje, <laughs> tak, fachowców na YouTube, plus oczywiście komentarze kolejnych fachowców, tak, doprowadzają do tego, że część z Was dokonuje lub dokonała wyborów zakupu aparatu, który przerasta ich umiejętności. I to jest chyba największy taki element, który absolutnie podetnie Wam skrzydła, zniechęci Was. Przestaniecie mieć jak gdyby ochotę w ogóle na to, żeby fotografować i dojdziecie do wniosku, że tak jak ten komentarz, który dotyczył, poczekajcie, który dotyczył Lumixa G90, że zły aparat, tam był taki komentarz, ten pan tak, powiem, że starałam się jak gdyby wyjść naprzeciw tym jego problemom. Taki komentarz końcowy był, że zły aparat kupiłem, bo mało jest o nim w internecie. Ten pan również napisał wcześniej, że przez rok czasu nie był w stanie rozkminić aparatu, co dla mnie jest coś nie tak tutaj i skłonna jestem twierdzić, że to nie jest <laughs> oczywiście wina aparatu, to jest wina braku umiejętności lub po prostu braku umiejętności rozumienia, braku wiedzy na temat fotografowania jako takiego. Ja nie mówię, że Lumix G90 jest najprostszym, nie, bo jest to bardzo już mocno zaawansowany technicznie i technologicznie i software'owo aparat, jest genialnym aparatem, natomiast no, wymaga wiedzy. Wrócę do pani, to chyba była, nie pamiętam imienia, czy pani Sylwii, nie chcę mieszać z imionami. Ta pani, która kupiła, ta dziewczyna, która kupiła Canona RP. I to jest kolejny skok. Ja teraz, właśnie a propos, naprawdę serdecznie Was namawiam do tego, żebyście subskrybowali te moje wpisy na mojej stronie internetowej, bo ja w tej chwili zaczęłam robić porównania różnych aparatów i które też jak gdyby, jak widzę, jak ludzie z komentarzy, jakie mają jakieś tam dylematy, to myk, wrzucam porównanie na przykład dwóch aparatów. I w odpowiedzi na tego Canona RP zrobiłam porównanie z Canon RP i Lumix G9. I naprawdę serdecznie Was zapraszam. A jeżeli nie chcecie subskrybować, ok, ale zaglądajcie, bo się pojawiają wpisy. Natomiast jak się nowy wpis pojawia, to wtedy jak macie subskrypcję, to od razu dostaniecie informację mailem, że nowy wpis się pojawił. Ok. Wracam do meritum, czyli teraz ta nagonka, to pchanie na marketing powoduje, że wydajecie pieniądze, wydawane są duże pieniądze na aparaty, które przerastają Wasze umiejętności. I teraz tak, Wasze umiejętności mogą się rozwinąć i na pewno warto poświęcić czas na to, żeby rozwinąć te umiejętności. Ale jeżeli kupujecie aparat w wyniku sugestii, bo ktoś Wam podpowiedział, bo jakiś komentarz przeczytaliście, że uhuha, RP to jest taki dobry, albo i tak dalej, i tak dalej, albo Sony jakiś tam model to jest taki dobry, to jest błąd. Aparat należy kupić zgodnie ze swoimi umiejętnościami, bo jeśli kupicie aparat, który przerasta wasze umiejętności, no to tak jak mówię, to on wyląduje na półce, nie będziecie robić zdjęć, będziecie zniechęceni, będziecie obwiniali aparat, a nie wasze umiejętności, tak? Lub brak waszych umiejętności. Natomiast poziom motywacji przy tego rodzaju zakupie oczywiście spadnie do zera i w ogóle będziecie absolutnie, absolutnie zdemotywowani i nie będziecie chcieli w ogóle praktykować albo robić zdjęć. Czyli jest to absolutnie, absolutnie, poczekajcie sobie tu ustawiam jeszcze raz cały czas. Sorry. Ok, powinno być dobrze. <laughs> Sorry. Dlaczego? Dlatego, ale z drugiej strony, wydając ogromne pieniądze, bo na przykład jak porównacie tak na ten ostatni wpis właśnie porównujący Canona RP i Lumixa 9, zakładamy, że obydwa kupujecie na używane z drugiej ręki, tak? I do tego porównajcie sobie, tam też zrobiłam porównanie cen obiektywów, no to więc udupieni, przykro mi strasznie, dlatego zasugerowałam tej pani, która pewnie odebrała to jako, nie wiem, może się obraziła, trudno, że ja na jej miejscu nie oddawałabym, ponieważ tam było pytanie, czy oddać tego, czy zrezygnować z tego EF, obiektywu EF, bo podejrzewam, że kupiła, czy zamówiła obiektyw EF, czyli nie do serii R, z braku wiedzy. I teraz namawiam do tego, pamiętacie, taki wideo nagrałam, jakie obiektywy do Canona RP i czy to w ogóle ma sens, tak? Kupowanie czy używanie Canonów, obiektywów EF z RP z obiektywem, bo wtedy jak gdyby małość, czyli ta ergonomia tego aparatu RP traci w ogóle zupełnie sens, bo lądujecie z dużym obiektywem na malutkim body, na malutkim aparacie i jak gdyby nie po to kupiliście przecież bezlusterkowca, tak? Żeby dźwigać duży, duży obiektyw do niego, ale jak będziecie chcieli kupić natywny, czyli dedykowany obiektyw do Canonów R, no to zapłacicie kolosalne pieniądze. I teraz wydajecie pieniądze, na przykład zostały wydane pieniądze na jakiś tam sprzęt, który ląduje na półce, który obwiniacie, że nie robicie, nie robicie, jak ja mówię obwiniacie, to nie zwracam się do ciebie, ale jest to sposób mój mówienia, żebyście wiedzieli, żeby ten dialog pomiędzy nami był łatwiejszy. I wtedy tacy właściciele takich aparatów obwiniają aparaty, ale z drugiej strony nie mają motywacji, ponieważ nic im nie wychodzi, jak robią te zdjęcia na tych super nowoczesnych aparatach, bo zakładamy, że mają ambicje i nie chcą robić w ustawieniach auto, chociaż zaraz do tego dojdę.
Więc i przestają robić zdjęcia i się spalają i nie mają motywacji. Więc moja sugestia jest taka, jeżeli macie aparat, z którym sobie nie dajecie rady, bo jest z wysokiej półki technicznej, to ustawcie sobie na priorytet auto i nie ma w tym nic złego, bo będziecie mieli doskonałej jakości zdjęcia, tak? Na bardzo dobrej matrycy. Ustawcie sobie wszystko na auto i miejcie to w nosie i róbcie zdjęcia o bardzo wysokiej jakości pikselowej, tak? I wtedy jak gdyby będziecie widzieli, że te zdjęcia Wam wychodzą, że są ładne. Natomiast też dajcie sobie czas na to, żeby wtedy też nauczyć się, ale nie żeby od razu przeskakiwać na to, że aparat jest zły, że to aparat nie robi zdjęć, bo to na tym nie polega, tak? Więc całe to nagranie dzisiejsze jest po to, nie żeby Was obrazić, tak, że wydaliście pieniądze, a nie macie umiejętności, tylko żeby Wam powiedzieć tak, jeżeli wydaliście pieniądze na aparat, który przekracza wasze umiejętności, a jednocześnie, żeby się uniknąć zrażenia się czy zniechęcenia, to róbcie zdjęcia na automacie. Przestańcie słuchać tych wszystkich oszołomów, że tylko na malu, że prawdziwy fotograf to robi na manualu. Gówno prawda. Pardon my French, przepraszam bardzo, jest to totalna bzdura. Większość fotografów super profesjonalnych, super, super profesjonalnych fotografów, zawodowych fotografów, 80%, nie mówię o fotografach sportowych czy reportażowych, to 80% fotografów robi w priorytecie A, czyli otwarcia przesłony albo AV, w zależności od producenta. Więc nie na manual. Nie znaczy też, że nie macie się uczyć, jak robić zdjęcia na manualu, bo to Wam otworzy wrota do korzystania z bardzo starych, bardzo genialnych, z bardzo pięknymi szkłami wewnątrz, w pełni manualnych obiektywów, w zależności od tego, jaki aparat macie. Ale <clears throat> okej, czyli nabyliście te aparaty, wydaliście ogromne pieniądze i jest nie tak. Okej, przełączcie sobie na auto i zacznijcie robić zdjęcia na auto. Uczcie się kompozycji, uczcie się, co się będzie działo, jeżeli będziecie robili po słońce, albo co będzie się działo, jeżeli będziecie robili po godzinie drugiej na przykład, a co będzie się działo, jeżeli będziecie robili przed godziną 9 rano, czyli tak zwane blue hours, czyli te poranne godziny, w porównaniu z tak zwanymi golden hours, które się zaczynają, czyli ze złotymi godzinami, które zaczynają się po godzinie drugiej, bo wtedy chodzi tutaj o temperaturę, wizualną temperaturę światła, tak? Czyli o to, jaką kolorystykę można uzyskać. To jest jedna rzecz. Natomiast jeżeli stoicie przed, dla tych, którzy dopiero chcą rozpocząć swoją przygodę ze zdjęciami, z fotografią, Nie kupujcie krawatów, <laughs> nie kupujcie aparatów, które... Nie kupujcie, kupujcie krawat. Nie kupujcie aparatów, które robią wszystko, są z najnowszej półki, okrzyczane, hurra, hurra, najnowszy model, na cholerę. Wiecie, po co są najnowsze modele? Komu są potrzebne najnowsze modele? Najnowsze modele są potrzebne oszołomom, recenzentom na YouTube, bo oni są wykorzystywani przez producentów, ci recenzenci, do tego, żeby promować recenzentom te najnowsze, najnowsze, najnowsze modele, tak? Znam fotografów i wielu z Was też jest, którzy na przykład kanonowców, którzy jeszcze operują i doskonale operują na Canonie piątce, tak? Czy to będzie 5D, czy któryś tam z rzędu, dwójka, trójka czy czwórka i tak dalej. Na tych pierworodnych, Nikonach. Ja w tej chwili i zaraz do tego dojdę. Pokażę też Wam na koniec parę zdjęć zrobione aparatem, który ma 10 megapikseli, tak? 10 megapikseli. I ma lat 19? 19, tak? Czyli tym aparatem, ok? Który kosztował mnie z tym obiektywem razem, mam nadzieję, że to wszystko widać tutaj, czyli ten aparat, uwaga, uwaga, on nawet, patrzcie, nie ma podnoszonego ekraniku, o, widzicie tutaj? Nie ma. Ten aparat Nikon D80, zapłaciłam za niego 64 funty razy 5, no to będzie 320 zł. Ten obiektyw zapłaciłam za niego 30 funtów, 150 zł, czyli razem mam 500 ileś, Jezus Maria, 500 ileś, no 650 zł, 600, 700 zł. Za 700 zł i pokażę Wam zdjęcia, bo to jest po prostu maniana, tak? Maniana. I gwarantuję Wam, że te zdjęcia wydrukowane w formacie A3, A2, A1, czyli już jak gdyby duży format, będą przepięknie wyglądały na ścianie. Absolutnie gwarantuję to Wam. Dlatego, jeżeli stoicie przed zakupem aparatu, to kupcie aparat nie z najnowszej półki, nie najnowszy wypust, nie to, co jest okrzyczane na YouTube. Zapomnijcie o YouTube, tak? Porozmawiajcie sobie z kimś, kogo znacie, albo może kogo z waszych przyjaciół, kto zna prawdziwego fotografa, który żyje z fotografią od wielu lat, który robi, nie musi to być zawodowy fotograf, tak? Ale prawdziwego fotografa, nie YouTube'owców, nie komentatorów na YouTube, nie tych komentatorów na tych kanałach, co tam recenzje robią, nie tych. Znajdźcie sobie kogoś, kto wam powie o zaletach lub wadach. Może niekoniecznie znać aparat, który planujecie kupić, czy to będzie Canon, czy to będzie Sony, czy to będzie Nikon, czy to będzie Olympus, czy to będzie Panasonic, ale powie Wam, tak, do czego do czego jak gdyby, z czym się będziecie musieli liczyć w sensie technicznym obsługi aparatu, tak? Więc Fajnie jest mieć taki super nowoczesny, leciutki, mały aparat z bardzo lekkim obiektywem, dlatego ja tak bardzo kocham Micro 4 trzecie, bo one absolutnie, no dla mnie są jak gdyby, jeśli chodzi o ergonomię, chociaż też jak gdyby w momencie, kiedy zaczęłam szukać tego aparatu, chciałam ten aparat, a ktoś się zapyta, czemu nie D200, bo jakbym tu D200, Nikon D200 jest o połowę cięższy i większy. Ja mam bardzo małe dłonie, więc jak gdyby byłoby mi ciężko i niewygodnie. Ten waży około 500 gram, 527 gram, a Nikon D200 waży prawie kilogram, czyli prawie dwa razy tyle, więc bez obiektywu, więc to by było dosyć, no ciężko mi by było nosić. Natomiast mają tą matrycę, o którą mi chodziło, czyli mają CCD matrycę, tak? Ok. Dlatego Wam namawiam, zacznijcie od na przykład lustrzanki. Nie pchajcie się w bezlusterkowce, bo z kolei tanie, bardzo tanie bezlusterkowce to były te pierwsze bezlusterkowce. No, okej, wejdźmy na przykładzie Canona RP, czyli serii RP. Chociaż gdybyście chcieli bezlusterkowce, to polecam serdecznie Canona, polecam absolutnie z pełnią świadomością tego, co mówię, Canona serię M. Kupcie sobie Canona M50 na przykład, albo Canona M6. Genialne, malutkie aparaty, niedrogie, fajne, natywne obiektywy do tego, mnóstwo innych obiektywów, które można z adapterami na tej serii M Canona nosić i naprawdę to będzie genialny, genialny wybór. Nie pchajcie się w serię RP, która dla mnie, no cóż, Canon zrobił to, co zrobił, dla niego ważne jest nabijanie kasy, zarabianie pieniędzy na niewiedzy użytkowników i na ego użytkowników. To jest zresztą tak, jak ogólnie na tym polega promocja różnego rodzaju rzeczy, ok? Kupcie sobie aparat, wróćcie do lustrzanek i nauczcie się podstaw fotografii, ekspozycji, jak to rozumieć, jak to widzieć, jak żeby to zdjęcie było takie, a nie inne. Na prostych aparatach. Oszczędzajcie pieniądze, dajcie sobie czas pół roku, rok na bardzo prostym aparacie, a potem sobie przejdźcie na aparat, jeśli będziecie czuli taką potrzebę, na aparat z wyższej półki, technologiczny, mniejszy, taki, który naprawdę robi wszystko, tak. Powtarzam, a jeżeli macie te aparaty, które kupiliście i których nie lubicie, bo nie robią takich zdjęć, jakie wy byście chcieli, no to wtedy Albo sprzedajcie taki aparat, albo po prostu i nie wstydźcie się tego. Ustawcie sobie na funkcję auto. I nauczcie się widzenia, tak? Skupcie się na tym, co fotografować, bo jak fotografować, to będzie myślał za was aparat. A wy będziecie trenowali wasz umysł, waszą inteligencję emocjonalną w kierunku tego, co fotografować, co widzieć. I wtedy na pewno będziecie mieli o wiele bardziej tą motywację uaktywnioną, niż byście mieli złorzeczyć, psioczyć i wściekać się na siebie, nie lubić aparatu, oskarżać wszystkie aparaty świata, <laughs> czy ta fotografia to jest głupia. Nie. Czyli tak, mam nadzieję, że rozumiecie, że to nagranie ma Wam na celu pomożenie w tym, żebyście nie zrażali się do fotografii, żebyście podejmowali takie decyzje i dokonywali takich wyborów, które pomogą Wam w rozumieniu fotografii, w uczeniu się fotografii i krok po kroku, dzień po dniu kochaniu fotografii, którą robicie. I taki moment będzie na 100%. Tylko dajcie sobie szansę, rezygnując z decyzji spowodowanych marketingiem i komentarzami fachowców, recenzentów na YouTube, ok? No dobra, no to ja Wam teraz pokażę kilka zdjęć z tego aparatu. Powtarzam, lat 19 w pełni, oczywiście tutaj, no, tak jak mówię, ten obiektyw to jest 50, czyli 50, nie wiem, czy to widać, o tutaj chyba będzie widać, 50 mm, 10 megapikseli matryca, ok? <clears throat> Do zobaczenia, do usłyszenia. Oglądajcie zdjęcia. Do następnego razu. Pa, pa. Dziękuję. Pa, pa.